Przed nami zadanie pierwsze z działu drugiego. Teraz będzie to zadanie dotyczące tekstu. Mamy do pomocy mapkę, ale jest ono dość mocno skomplikowane i wiem, że wielu osobom się myli. Postaram się to tak wytłumaczyć, żeby Wam zapadło w pamięć. Żeglarz w swojej podróży dookoła świata przemierzał Pacyfik, płynąc z Ameryki Północnej do Chin. Tuż przed północą, pod datą dwudziestego piątego lutego w poniedziałek, dokonał zapisu w dzienniku pokładowym. Po kilkudziesięciu minutach jego jacht przepłynął granicę zmiany daty. Napisz i wyjaśnij, jaką datę musi umieścić żeglarz, dokonując kolejnego zapisu w dzienniku pokładowym po godzinie dwudziestej czwartej. A więc słuchajcie, pamiętamy o pierwszej podstawowej zasadzie, że Ziemia obraca się z zachodu na wschód, więc wszystkie wydarzenia najpierw odbywają się na wschodzie. Ja miałam zawsze w głowie takie wyobrażenie, że jeżeli obchodzi się Nowy Rok, to najpierw się go obchodzi w Australii, potem w Europie, a na końcu w Stanach Zjednoczonych. I to mi ułatwiało zapamiętanie, jak ta Ziemia się obraca. I teraz wyobraźcie sobie, że mamy tego dwudziestego piątego lutego poniedziałek, jesteśmy tuż przed północą, tak? I płynie sobie ten żeglarz z Ameryki Północnej w stronę Chin. No i teraz tak, dokonuje zapisu w dzienniku pokładowym zaraz po przepłynięciu linii zmiany daty, to znaczy, że nastąpił tam dwudziestego szóstego lutego, ale o co nas pytają? Nie o to, co jest dzisiaj, tylko o to, co będzie jutro. Czyli po kilkudziesięciu minutach jego jacht przepłynął linię zmiany daty. Napisz i wyjaśnij, jaką datę umieści żeglarz, dokonując kolejnego wpisu, czyli kolejnego dnia. Więc jak się przemieścił za tą granicę zmiany daty, to był dwudziesty szósty luty, a następnego dnia będzie dwudziesty siódmy luty, więc już nie poniedziałek, tylko środa. I to powinniśmy tutaj wpisać. Tak i wyjaśnić w ten sposób, żeby to było zrozumiałe. Mam nadzieję, że ja to zrozumiale wyjaśniłam. Pamiętajmy o tym po prostu, że jeżeli przemieszczamy się z Ameryki w stronę Azji, to będą nam uciekały dni z kalendarza, a jakbyśmy się z Azji przemieszczali do Ameryki, to będziemy jakby dodawać dni w kalendarzu. I to trzeba sobie po prostu jakoś w głowie ułożyć i zapamiętać.